Festiwal Akustyczen to zgrabne połączenie muzyki akustycznej z czasem, w jakim pomyślałem, że dobrze by było ją prezentować szerokiej publiczności.
Po co śpiewać takie rzeczy jak to? Może być fajny, happy time, nie? 2016, nie? Kurczę, będzie, fajnie będzie na rynku w Szczecinie, nie?
Nie ma rynku!
Nie ma rynku.
Pomimo że budżet festiwalu tegorocznego Akustycznia nie jest jakiś piorunujący, bo jest to około 70 tysięcy złotych, to na pewno czuję takie spełnienie, że dokonałem rzeczy jakiejś karkołomnej wręcz, bo rozłożenie tego festiwalu w czasie, w takim czasie, w jakim jest on rozłożony, jest to prawie miesiąc czasu, no to jest dużym wyzwaniem. Jest to połączenie wielu miejsc w mieście, bo koncerty, których jest około 20, odbywają się w około 10 różnych przestrzeniach kulturalnych tego miasta. Różnych, bo od klubów poprzez teatry, po sale akademickie, tak jak Akademickie Centrum Kultury Uniwersytetu Szczecińskiego. Argumenty, jakimi się posługuję przy zapraszaniu artystów, w zasadzie chyba nie ma czegoś takiego jak argumenty. Ja po prostu dzwonię z propozycją, trochę tak jak biznesmen dzwoni, trochę jak taki, co to chodzi po domach, ale staram się być normalny przez telefon i mówić konkretnie, co robię, czym się zajmuję. Wymieniam oczywiście nazwę Akustyczen, bo jest magiczna i działa dosyć, dosyć magicznie na artystów, których zapraszam do Szczecina. I dogadujemy się raczej szybko i bez problemów. Są też przypadki, że jestem po prostu znany ze sceny, jako wokalista Chorych na Odrę. Tak było w zeszłym roku ze Staszkiem Sojką, którego zaprosiłem, a on wcześniej już mnie poznał właśnie od strony sceny. Więc jest to festiwal, który ma swoją przyszłość i myślę, że będzie miał swoje ważne miejsce wśród polskich festiwali, ogólnopolskich, bo taki jest jego format.